Witajcie, jestem Łukasz Kielban z Czasu Gentlemanów, a dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak składać marynarkę na podróż, kiedy wkładamy ją do torby albo do walizki, tak żeby jak najmniej zagnieceń powstało. Z eleganckimi ubraniami jest ten problem, że często po dotarciu do celu podróży okazuje się, że w takiej torbie albo walizce nasze ubrania, czy to marynarki, czy koszule wygniotły się i nie możemy ich po prostu na siebie założyć, bo wyglądają nieelegancko. Oczywiście najlepiej byłoby włożyć je do torby na garnitury i w ten sposób z nimi podróżować, ale też nie zawsze możemy sobie na to pozwolić, żeby brać ze sobą kolejny element bagażu. Na szczęście są sposoby na to, żeby pakować takie marynarki czy też koszule do toreb i walizek, odpowiednio je oczywiście składając i przygotowując do podróży, żeby po dotarciu do celu można było takie ubranie wyciągnąć i w naprawdę przyzwoitym stanie je otrzymać. Czasami nawet moglibyśmy założyć takie ubranie zaraz na siebie. W tym filmie skupię się wyłącznie na marynarkach, ale gdybyście byli zainteresowani również tematem składania koszul, zajrzyjcie do drugiego filmu, który poświęcony jest właśnie tej tematyce. Marynarek lepiej nie składać tak jak normalne ubrania, ponieważ powstaje przy takim składaniu wiele różnych zagnieceń, które podczas podróży się utrwalają i trudniej później się ich pozbyć, zwłaszcza że marynarek tak zwyczajnie nie prasujemy. Powinniśmy zwrócić uwagę na to, że najwięcej zagnieceń powstaje, kiedy jedne ubrania w walizce czy w torbie ocierają się o drugie i powodują pewne em, zagniecenia, pewne fałdy, które właśnie później zamieniają się w te zagniecenia, które powinniśmy usunąć. Z drugiej strony, jakkolwiek nie złożymy tej marynarki, ona gdzieś tam te swoje zagniecenia będzie miała. Dlatego powinniśmy uważać, żeby one się nie utrwaliły poprzez jakiś silny napór innych elementów bagażu na to ubranie. Są dwie rzeczy, na które powinniśmy zwrócić uwagę. Żeby uniknąć zagnieceń, które powstają podczas fałdowania się ubrania w podróży, powinniśmy wywrócić naszą marynarkę przynajmniej częściowo na lewą stronę. To dlatego, że nasza podszewka jest w miarę śliska i ona tworzy taki bufor między właściwą tkaniną, którą widać, i dlatego kiedy jakieśkolwiek inne ubranie, inny element bagażu będzie haczył o tę podszewkę, to ona będzie się gniotła, a nie to, co jest pod spodem. Dlatego najlepiej jest najpierw wywrócić jeden rękaw na lewą stronę, wypchnąć ramię, postawić kołnierz i w ten sposób mamy marynarkę gotową do złożenia na pół, wkładając drugie ramię do tego pierwszego. W ten sposób ukryliśmy wszystkie elementy marynarki, które są normalnie widoczne podczas noszenia i na, narażone na jakieś przecieranie i fałdowanie są tylko wewnętrzne elementy tej marynarki, czyli właśnie ta śliska podszewka. Teraz wystarczy sprawdzić, czy taka marynarka złożona na pół zmieści nam się do walizki. To byłoby najlepsze rozwiązanie, ponieważ mamy tutaj minimalną ilość zagnieceń.
Natomiast jeśli by się nie mieściła, w większości wypadków tak właśnie będzie, składamy ją jeszcze raz delikatnie na pół. Tak złożoną marynarkę możemy schować do naszej walizki albo torby. W przypadku walizki warto wybrać tę część walizki, która jest zabezpieczona siatką albo przynajmniej gumą, która przytrzyma nasze ubranie w ten sposób, żeby nie latało po całej walizce podczas podróży i żeby też inne ubrania czy inne elementy naszego bagażu nie wpadły na tę marynarkę, nie haczyły i nie dociskały. W przypadku natomiast toreb, kiedy wkładamy do nich marynarkę, powinniśmy zwrócić uwagę na to, żeby jak najmniej rzeczy było na samej marynarce, czyli powinniśmy wybrać względnie górę tej torby i ewentualnie położyć na takiej marynarce tylko jakieś lekkie, niewielkie przedmioty, które nie zniekształcą nam jej. Dzięki temu marynarka dotrze do celu podróży tylko z takim grubszym zgięciem w tym miejscu, ale to się naprawdę bardzo szybko rozprostuje po wyciągnięciu marynarki z torby i po zawieszeniu na wieszaku. Gdyby powstały jakieś większe zagniecenia, polecam taką marynarkę zawiesić na wieszaku w łazience i wziąć gorący prysznic. Wtedy para wodna rozprostuje delikatnie nam te włókna i marynarka będzie jak najbardziej do noszenia. Gdybyście szukali jeszcze jakiejś dodatkowej ochrony mm, dla marynarek przed zagnieceniami, polecam tutaj duże worki strunowe, w których można umieścić tak złożoną marynarkę, jak Wam pokazałem. Nie będę teraz tego pokazywał, ponieważ pokazuję tę metodę dokładnie przy koszulach i zajrzyjcie koniecznie do tego filmu, żeby zobaczyć, na czym to polega, a na pewno wszystko stanie się jasne. Mam nadzieję, że pomogłem Wam tym filmem i że teraz nie będziecie już mieć problemu z przewiezieniem marynarki w dobrej kondycji do docelowego miejsca Waszej podróży. Gdybyście mieli jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach tutaj albo we wpisie na blogu czas dżentelmenów kropka p l. My się widzimy w kolejnym filmie i trzymajcie klasę. Cześć!